Chrystus zmartwychwstał, prawdziwie zmartwychwstał. Uroczystość uroczystości, zmartwychwstanie Pańskie. Dlatego radując się tym najważniejszym wydarzeniem z historii ludzkości, posłuchajmy Ewangelii, która o tym opowiada. Z Ewangelii według świętego Jana. Pierwszego dnia po szabacie, wczesnym rankiem, gdy jeszcze było ciemno, Maria Magdalena udała się do grobu i zobaczyła kamień odsunięty od grobu. Pobiegła więc i przybyła do Szymona Piotra oraz do drugiego ucznia, którego Jezus kochał, i rzekła do nich: Zabrano Pana z grobu i nie wiemy, gdzie go położono. Wyszedł więc Piotr i ów drugi uczeń i szli do grobu. Biegli obydwaj razem, lecz ów drugi uczeń wyprzedził Piotra i przybył pierwszy do grobu. A kiedy się nachylił, zobaczył leżące płótna, jednakże nie wszedł do środka. Nadszedł potem także Szymon Piotr, idący za nim. Wszedł on do wnętrza grobu i ujrzał leżące płótna oraz chustę, która była na jego głowie, leżącą nie razem z płótnami, ale oddzielnie zwiniętą w jednym miejscu. Wtedy wszedł do wnętrza także i ów drugi uczeń, który przybył pierwszy do grobu. Ujrzał i uwierzył. Dotąd bowiem nie rozumieli jeszcze pisma, które mówi, że on ma powstać z martwych. Pierwsza rzecz, którą w tej Ewangelii chciałem zauważyć, to to, trochę może w nawiązaniu do tego, co mówiłem w Niedzieli Palmowej, że ta Ewangelia jest taka zwyczajna. Tu u Jana nie ma jakichś nadzwyczajnych zdarzeń. Przecież Jezus mógłby zrobić tak, skoro zmartwychwstał, wejść z impetem do wieczernika i powiedzieć: jestem, żyję, po prostu tutaj traktować to jako takie wielkie wydarzenie, bo przecież, tak jak powiedziałem, to jest największe, najbardziej wydarzenie o charakterze wręcz kosmicznym. Zmartwychwstanie to jest sprawa niesamowita. Natomiast to zmartwychwstanie, ono się dzieje tak po cichu, tak zwyczajnie. I święty Jan tak o nim opowiada na spokojnie. Ważne wydarzenie, przeżył je, uwierzył jak najbardziej, ale to wydarzenie poszli, przyszli, zobaczyli, uwierzyli. Na tej zasadzie. Dlaczego? Dlatego, że jest to osobiste doświadczenie, które jest doświadczeniem na co dzień. Święty Jan to pisze z doświadczenia całego życia z Jezusem i z doświadczenia właśnie życia potem popaschalnego. Dlatego warto zobaczyć, że to życie z Jezusem to nie jest tylko doświadczenie od święta do święta, ale to doświadczenie Paschy, ono wchodzi w naszą codzienność. My jesteśmy tymi ludźmi paschalnymi w naszej codzienności, bo zaraz znowu powiemy, święta, święta i po świętach my pójdziemy znowu do naszej pracy i możemy się zdziwić. Święta miał być super, a jak szef był wredny, tak dalej wredny będzie. Jak w rodzinie się nie układało, tak może dalej nieporozumienia będą i tak dalej. E, ale e, ta Pascha nas przemienia, przemienia nas od wewnątrz i to zmartwychwstanie właśnie tak się dokonuje. Druga rzecz e, to te spotkania e, tych osób. Maria Magdalena, która była bardzo blisko, była też pod krzyżem, E, potem była pewnie bardzo długo, kiedy Jezus został złożony do grobu, bo widziała, gdzie go pochowano, czekała, czuwała i potem wreszcie na trzeci dzień przyszła e, po to, żeby namaścić jego ciało z miłości e, do Jezusa. E, Święty Piotr, który bardzo przeżywał, tym bardziej przeżywał, że przed męką przecież zapewniał, że on jest gotów pójść do, za Jezusem nawet do więzienia, jeżeli trzeba, to i na śmierć, a potem wiemy, że trzykrotnie Jezusa się wyparł. Święty Jan, który pod krzyżem wytrwał e, i dostał też Maryję e, za mamę. E, te postacie tutaj e, oglądamy w tej Ewangelii. E, chodzi mi o to, że żebyśmy wiedzieli, że bliskość Jezusa e, sprawi to, że e, może będzie tak jak z Piotrem, że miałeś pójść do więzienia na śmierć za Jezusem e, odważnie, a może przyjdzie moment wyparcia. E, bliskość Jezusa sprawi, że przeżyjesz ból, cierpienie, e, że krzyż będzie twoim doświadczeniem, ale bliskość Jezusa sprawi, że będziesz bezpośrednim e, świadkiem zmartwychwstania. I nagroda jest nieporównywalnie większa. Znowu się odwołam do tego, co mówiłem tydzień temu a propos tych bóli porodowych. Nagroda jest tutaj niewspółmiernie większa od tego, co nawet czego się doświadczyło, co się może nawet wycierpiało. Zmartwychwstanie to jest taka perspektywa. I jeszcze jedna rzecz, którą chciałem zauważyć, to, co mówi Jan a propos tego ujrzenia i wiary. Ujrzał i uwierzył. Bo na początku widzimy tylko, jest grób pusty. I to doprowadza nas do tego, żeby kontemplować. Aha, jest pusty. Czyli ja tutaj wchodzę w perspektywę Jezus zapowiadał, że zmartwychwstanie. Czyli to się mogło dokonać. Słowo Boże o tym mówi. I teraz, czy ja to przyjmę do swojego wnętrza po tej kontemplacji, to sprawi, czy ja naprawdę uwierzę. Te trzy płaszczyzny. Widzieć jakąś sytuację, poddać tę sytuację kontemplacji i dopiero kiedy kontemplujesz, dopiero możesz uwierzyć, przyjąć i to wtedy dopiero radykalnie twoje życie zmieni. Bo jeżeli tylko znasz tą historię, przeczytasz ją nawet dziesięć razy, w twoim życiu może nie zmienić się nic. Ale kiedy usiądziesz tym słowem, kontemplujesz, jeżeli twój rozum podpowie ci, wszystko mi mówi, że on zmartwychwstał, to zobacz, że to zmieni radykalnie twoje życie. A on naprawdę zmartwychwstał. Usiądź, spojrzyj, e, kontempluj, żebyś to uwierzył. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.